Witajcie, to jest mój pierwszy, jeden z pierwszych filmów w Call of Duty Black Ops dwa. Gramy sobie w multiplayer, ponieważ mamy darmowy tydzień na... Pff, darmowy weekend na Steamie i każdy, kto ma Steam i konto na nim, może sobie pobrać tą grę przez ten weekend i grać w multiplayer. Tak jak to zrobiłem ja. Dobra. Na początek podstawę. Wybierzmy sobie mecz publiczny. Znajdziemy jakiś normalny. Tak, Team Deathmatch. Zaczynamy szukanie graczy. <clears throat> No dobra. Graczowie znalezieni. Czekamy sobie. Czekamy. Hollywood Hills. No, ładnie. Muszę sobie kiedyś kupić tą grę i zagrać na singlu. Napiszcie w komentarzach, czy warto. Wiem, że nikt nic nie napisze, bo i tak nikt tego nie ogląda. Ale nieważne. Awaiting game state. Bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Hollywood Hills, I'm gonna...
We've lost the advantage.
Okej.
Team deathmatch.
Dawaj! Ładnie tu. Woda, woda, ładnie, wszystko ładnie.
Do whatever you need to to ensure success.
Mój pierwszy mecz Call of Duty Black Ops dwa. Nie potrafię grać w taką strzelankę, bo to moja pierwsza gra. Wow, wow, wow! Granata mu. Kurde. Wow, wow, wow! On tam jest. Haha! Leżysz, małpo.
Moje pierwsze zabójstwo w tej grze. Cieszę się. Normalnie. Tańczyć będę. Nie! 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 O, jest taka. Wow, ładnie. No, idź. Idź, rzecz. Czemu nie mogę iść? <laughs> No. Nie, nie mogę. Reload. E. Co to taki lag, tak? Wszedł na moją minę i nie umarł. Nie podoba mi się. Dlaczego tak laguje? Przecież wszystko jest okej. Kurczę, ja włączyłem. Jezu, to nie są lagi, jaki idiota.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Sam coś tureń wynaciskał i teraz mówi, że, że laguje. No, idiota. No jeszcze się zabij, zabij mnie, tak. Zabij mnie.
Be advised, hostile U A V incoming.
Zasłużyłem. Odejdźmy w niepamięć z tym, co się stało. Żyjmy chwilą. Gin! Jest! Po tobie! Szmatu. Come back, motherfucker. I do góry, i do góry. <laughs> Poniosły mnie emocje. Miażdżę was, jak na moją pierwszą grę, idioci. Jesteście cieniasy. Kupuję tą grę. Reload, nie trzeba reloadnąć. Nie trzeba reloadnąć. Oślepił mnie! Ale dostałem asystę. Okej. Jest okej. Oj, sorry, sorry, sorry. Sorry, batory. Hollywood, ładne, ładne Hollywood. Można wyjść? Nie.
Tu chyba jest. Nieważne. Chodźmy tu. Są typki, ja!
Friendly U A V inbound.
Nikogo nie zabiłem, ale z- zraniłem. Trzeba zrobić comeback. Haha, jest! Zemsta.
I'm out! Gun down!
Odciął mi. Po prostu odciął. O, a, a, dwóch! Dwóch!
Friendly U A V inbound.
Tak! Ha! Aha, aha. Nie! Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Nie strzelaj na oślep, pajacu. To było do mnie, nie do was.
We're losing this fight.
Nie, no dobrze, miejcie, nie, nic nie przegrywamy. Widziałem cię, widziałem cię, widziałem cię i zaraz mnie zabijesz. Haha! Forsa! Yeah. A myślałem, że nie potrafię grać, że się odzwyczaiłem grać F P, F P S na klawiaturze, co? Tylko nie wiem, jak się zmienia na granata, ale to nieważne. Czekajcie. Aha. Już coś, coś, coś kojarzę. Zginąłem gdzieś tu. Oni są tu. Tu. Ha. Wow. Fajne. Aha.
It's over.
Aha.
Mission failed.
Mhm, mhm.
Step up next time.
Nieważne, że failed. Cieszę się z mojej dobrej gry. Dziękuję. To był pierwszy odcinek Call of Duty Black Ops dwa. Grałem w niego tylko przez ten weekend, więc parę odcinków będzie. Jest nie najgorzej, jest wręcz bardzo dobrze. dziesięć zabójstw, dziesięć śmierci, ratio jeden zero. Pierwszy mecz udany. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.